Drodzy uczestnicy pierwszego ogólnopolskiego konkursu instrumentów smyczkowych Pizzicato 2022. Z całego serca pragnę Wam oraz Waszym nauczycielom, akompaniatorom i rodzicom pogratulować ogromu pracy, jaką włożyliście w przygotowanie do konkursu. Ilość prezentacji ponad 270 nagrań konkursowych przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Także ich poziom wykonawczy był bardzo wysoki. Jeszcze raz bardzo gratuluję. Już teraz zachęcam do wzięcia udziału w kolejnej edycji tego konkursu w przyszłym roku. Życzę Wam wielu sukcesów oraz wytrwałości w ćwiczeniu i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Ze swojej strony chciałam jeszcze bardzo serdecznie podziękować organizatorom konkursu, pani prezes Fundacji W Świecie Muzyki, pani Agnieszce Kusior oraz panu dyrektorowi artystycznemu Tomaszowi Skibie za zaproszenie mnie do grona jury. Dziękuję za zaufanie, jakim mnie Państwo obdarzyliście. Dziękuję za sprawną organizację konkursu. Dziękuję również szacownemu jury, koleżeństwu. Bardzo mi było miło. Dziękuję pani Aniu Skibińska-Haponiuk, pani Rafale Daszkiewicz. Bardzo dziękuję za Wasz udział, wkład, zaangażowanie. Było to przemiłe i budujące dla mnie doświadczenie. Dziękuję Państwu.